Gościmy w studiu przewodniczącego tegorocznej konferencji, dziekana Wydziału Nauk Społecznych, księdza doktora profesora habilitowanego Michała Drożdża. Dzień dobry. To już szesnasta konferencja naukowa etyki mediów. Wróćmy teraz do przeszłości. Jak zmieniła się na przestrzeni lat?
No tak jak się zmienia nasze społeczeństwo, tak jak następuje rozwój technologiczny mediów, tak jak się zmieniają uwarunkowania prac dziennikarskich, ale mimo wszystko z perspektywy szesnastu lat problemy etyczne są podobne i takie same, i wartości, których, o których mówimy i których bronimy, również są takie same. I na początku, jak mówiliśmy o, o podmiotowości w mediach i o wolności i odpowiedzialności w mediach, tak jak teraz mówimy o bezinteresowności, myślę, że te wartości wszystkie są komplementarne, fundamentalne i konieczne do tego, żeby pochylić się nad nimi w takim namyśle naukowym.
Jakie nadzieje ksiądz dziekan wiąże z wpływem tegorocznej konferencji na świat mediów w Polsce?
No sam temat konferencji, który wybraliśmy, bezinteresowność w mediach, w kontekście interesowności mediów jako takich, no pokazuje nam pewne cele. Chcemy w czasie tej konferencji wypracować pewien modus współpracy, mod-, modus połączenia, modus pewnej synergii między tym, co jest bezinteresownością, co jest rodzajem misji, co jest rodzajem służby i dziennikarzy, i instytucji medialnych wobec społeczeństwa, wobec ludzi, z tym, co jest tak zwaną interesownością mediów, a więc wymiarem ekonomicznym, wymiarem komercyjnym, które są integralną częścią dzisiejszego społeczeństwa, że nie da się tego rozłączyć. I wypracowanie takiego modusu, w którym te dwie, dwa wymiary ze sobą są połączone lub nie będą sobie przeciwne, że można realizować misję dziennikarską i misję mediów także w kontekście ekonomicznego zaplecza, bazy ekonomicznej, czy też jakiegoś komercyjnego zysku. Ale to jest jakby wtórną rzeczą, a tą podstawową rzeczą jest zawsze to pytanie, na ile i dziennikarze, i instytucje medialne pełnią misję społeczną, misję publiczną.
Wspomniał ksiądz dziekan w swym przemówieniu o utopijnej wizji bezinteresownego dziennikarstwa. Jakie zdanie ma ksiądz na temat zbliżenia się do tej koncepcji?
No to powiedziałem o bezinteresowności jako pewnej zapoznanej, czy może trochę zakurzonej wartości, ale ona jest niezbędna, bo ona kształtuje nasze relacje społeczne, ona, ona buduje takie ludzkie oblicze mediów, naszych relacji indywidualnych i społecznych, że, że mamy pewną kategorię daru, w którym na pierwszy plan nie, nie przebija się jakaś interesowność, że chcemy coś załatwić, że chcemy coś uzyskać, ale że, że mamy jakby taką na, na pierwszym planie motywację pomocy człowiekowi, przekazania mu pewnego dobra, służenia temu, temu dobru. I sądzę właśnie, że, że właśnie ta, ta wątpliwość, która powstała, czy w ogóle dzisiaj można mówić o bezinteresowności, ona ma trochę uzasadnienie w tym, że, że my jesteśmy pochłonięci takim, takim nurtem realizowania celów, które mają jakiś interes. Ale mimo wszystko sądzę, że, że wbrew temu, że, że może się na plan pierwszy przebijają te, ten wymiar ekonomiczny, komercyjny, merkantylny, to jednak w nas tkwi potrzeba bycia z drugim człowiekiem, służenia drugiemu człowiekowi. Mamy pewną satysfakcję, jeśli przekażemy coś, co, co, co może oczywiście jest wynagradzane jako, jako produkt medialny i dziennikarski, a jednocześnie spełnia swoją misję społeczną, że, że komuś pomożemy, że kogoś rzetelnie poinformujemy, że ukształtujemy jakąś bardzo pozytywną opinię, właściwy obraz świata. Mimo że to ma bazę ekonomiczną, to jednak jest, służy swoistej misji publicznej, czyli służbie społeczeństwu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.